Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z strony PavixByq i dzisiaj pokażę wam, jak mieć dużo kasy w GTA 5 w trybie fabularnym. Moi drodzy, jest to taki, można powiedzieć, nie, to nawet nie jest glitch, ale po prostu tutaj właśnie chodzi o inwestycje na giełdzie. I pamiętajcie, bardzo, bardzo ważne jest, aby zawsze zapisywać przed wydaniem dużej ilości kasy, aby potem, jeżeli coś by się tutaj właśnie nie udało, no to właśnie trzeba potem wczytać, jeżeli właśnie coś tam nie uda, także no. Moi drodzy, co my tutaj będziemy robić? Pierwszym etapem jest właśnie przyjechanie tutaj na lotnisko. I gdy już tutaj przyjedziecie, to wchodzicie sobie właśnie na telefonie, w internecie, na tą stronę właśnie, Liberty City National Exchange Index, no po prostu giełda. Wchodzicie sobie w rynki i szukacie takie coś jak Air Emu. Kupujecie, no tak właśnie najlepiej jak jest na zielono, czy tam w sumie to raczej nie ma większej różnicy, ale zwracacie tutaj uwagę na cenę. Najważniejsze jest właśnie, że jakby była cena od 40 właśnie do 60 i potem właśnie tutaj kupujecie jak najwięcej tych udziałów, czy po prostu, no, żeby wydać całą ilość swoich tutaj pieniędzy. Także w moim przypadku jest tutaj właśnie to 142 miliony i dobra, już tutaj mi się właśnie wymaksowało. Potwierdzam sobie właśnie, teraz kupiłem, zobaczcie, jak mam teraz mało kasy. I co teraz, moi drodzy, robimy? Weźcie pod uwagę to, że Air Emu to jest linia lotnicza, która, no, są przecież w Los Santos jeszcze inne linie lotnicze, tak? Czyli właśnie, że one tam z kimś konkurują i w tym przypadku właśnie będziemy musieli jakby niszczyć samoloty innych linii lotniczych. Najlepiej jest, jak wam się tutaj gdzieś będzie spawnił najlepiej samolot taki duży, najlepiej od FlyUs, ponieważ właśnie linia lotnicza FlyUs i Air Emu to są właśnie główne konkurujące ze sobą, prawda? Także no, ale no tak właśnie jeden z FlyUs, jak tutaj będzie gdzieś logo takie FlyUs, no to właśnie tutaj to będzie. Więc możecie nawet niszczyć takie tutaj pojazdy, właśnie zobaczcie, tutaj też jest logo FlyUs, on to właśnie tak wygląda. Dobrze, moi drodzy, ale co, wracając, to co my tutaj robimy? Jeżeli to będzie jakiś samolot, to rozwalamy go mianowicie rakietnicą. Ewentualnie jeszcze w sumie można, czekajcie, w sumie jeszcze można rozwalać właśnie wszystko, można powiedzieć, co ma logo FlyUs, bo wtedy właśnie oni na tym stracą. O, już tutaj policja mnie zaczyna ciekawić. O, zobaczcie właśnie. Mamy tutaj szczęście, ponieważ jakiś tutaj duży samolot nam przyleciał i my go sobie zaraz rozwalimy, jak on tutaj tylko wyląduje, tylko żeby tak się przy tym jeszcze nie zabić. Dobra, wysiadamy sobie. I czy trafię, czy trafię? No, chyba trafię. Okej, moi drodzy, on się tutaj rozwalił.
Trzy gwiazdki, goddammit, dobra. Policję tutaj kompletnie ignorujemy. I moi drodzy, teraz macie tutaj dwie opcje, albo po prostu pozwolić policji się zabić, tutaj właśnie chodzi tylko o upływ czasu, czy po prostu tam pojechać sobie do domku. W moim przypadku ja sobie tutaj właśnie tylko pojadę do domku. Nie chce mi się tutaj za bardzo umierać, tam jeszcze troszkę kaski stracę. Także moi drodzy, tutaj oczywiście będzie przyspieszone, tak więc no, oglądajcie, po prostu będzie zaraz przyspieszone, jak już będę w domku. Okej, moi drodzy, my już tutaj jesteśmy przy domu Franklina. I dobrze, moi drodzy, wsiadamy sobie teraz z auta. I co, no po prostu idziemy sobie teraz tam do jego łóżka. Możecie albo przez dom, ja tutaj zawsze idę tędy, tak jakby przez taras. I co, właśnie tutaj sobie teraz przeskakuję i kieruję się tutaj właśnie do sypialni. O Jezu, już się leżak przewrócił. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy tutaj i teraz tak. Wciskamy tutaj, żeby się właśnie niby zapisać grę, ale my tutaj nie zapisujemy gry, moi drodzy. My tutaj po prostu będziemy, no, czyli po prostu, to chodzi po prostu o upływ czasu. O, czyli jak widzicie teraz już prawie noc, nie wiem, Franklin tutaj śpi 8 godzin, także dobrze, moi drodzy, teraz sprawdzamy sobie, czy coś się zmieni na giełdzie. Wchodzimy sobie tutaj w tą stronę, moje portfolio. No jak widzicie, coś tutaj już podrosło. Na razie to jest tylko 97 tysięcy, ale możecie jeszcze tam się kilka razy przespać, żeby zysk wam podrósł. Właściwie też czasami się zdarzy tak, że wam spadnie niestety, także trzeba właśnie na to uważać. I właśnie też czasami właśnie ryzykujecie, jeżeli śpicie więcej, także no, sprawdzamy sobie teraz, chyba możliwe, że mi spadło to. No, ale no, chyba się tutaj za bardzo, a nie, bo czasami to się właśnie tak buguje. O, jak widzicie, tutaj podrosło jest prawie tam 2 miliony, jest 1 933 tysiące. Także no co, my sobie tutaj klikamy, klikamy sobie sprzedaj. Wcześniej miałem tam 142 miliony, a teraz mam 144 miliony, jak widzicie, czyli tam podrosło o 2 miliony. No, także co my, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, jeżeli pomogłem, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Także żegnam się z wami, do usłyszenia, Franklin też się żegna, trzymajcie się.